Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Kuba, a ze mną jest Czapek i Paweł.
Siema.
Chcesz się przywitać? Generalnie też ma tam kilka kanałów, jak chcecie to wpadajcie, link w opisie. Dzisiaj na kanale sobie zagramy luźny drafcik, ponieważ miał być konkurs, ale przez to, że jest koronawirus, nie mogę nigdzie znaleźć żadnych Google Play, nie mogę ich kupić po prostu, są wszystkie Empiki czy coś w tym stylu pozamykane. Więc myślę, że gdzieś na za tydzień albo 2 tygodnie przełożymy ten konkurs. Jeszcze nie wyłoniliśmy zwycięzcy, ale na spokojnie to nagramy. Dobra. Pierw może i już wiem na pewno, że będę robił swapy i będę brał paczkę z ikoną. Jeżeli już to widzicie dobrze, zaczynam od Squad Battles. Już mam pierwsze 4 mecze na legendarce wygrane. No dobra, możemy brać już drafcik. Myślę, że zagramy sobie z botem, bo podobno lecą lepsze karty niż na online. A to tak wiadomo, wezmę sobie tam. O, podobno lecą lepsze karty. Ach, ciężko zarobione 15 tysięcy. To formacja, weźmy zawodowca. Po prostu wybierzmy sobie dobry drafcik, o to mi chodzi. Dobra, formację razem wszyscy wybierzmy. 4-2-2 tak średnio, bo nie może być Ronaldinho Prime. Ronaldinho. Tutaj. Szczerze mówiąc, ja bym brał 4-3-2-1. A ty, Paweł? 4-3-3, fałszywa dziewiątka? Czy 4-3-2-1? Tom? To mówcie coś, no kurde, dobra. Wybierz kapitana. Zaczynamy pierwszy traf i... No, wybierz coś. To twój... Bierz co chcesz. Gareth Bale. Dobra. Uuu! O matko boska, EUSEBIO! Optimus Prime! Ale już mamy tytuł odcinka. Łocie, panie. Tego się nie spodziewałem. Co? Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ja pierdzielę. Mają linka, bo Portugalia. Ja. Ajajaj. Gdyby był Ronaldo w Realu, to byśmy mieli albo link z Kroosem, albo z Modricem. No dobra. Ja, ale już mamy tytuł odcinka. Dobra. Już wiem, że to będzie fajne. N'Golo Kante. Albo Parejo. N'Golo. Dobra. To ci się przyjemność z grania. O, goalkeeper i Areola. Dobra, dobre opinie o nim słyszałem, powiem tak.
Wezmę Areola.
Dobra. Dobra, Dobra. Son Yun-ho. No. Chociaż jest z tej samej narodowości co Sonaldo. Szczerze mówiąc nie wiem. Dobra. No, tempo jest, to się liczy. Teraz trzeba też trochę na zgranie popatrzeć według mnie. I taka ikona, proszę, proszę, ajajaj. Jordi, jakby co, tym X-em możesz sobie porównywać i patrzeć w zgranie. To nie jest wybranie, tylko takie porównanie. O, i możesz sobie... I nagle możesz sobie, o, no dobra. Tak wiecie, tylko jakbyście chcieli sobie sprawdzić tutaj kartę jakąś fajną i... Ramos. I link z Areolą. To jest dobry draft, przez tą trójeczkę z przodu. Jeszcze ten Gareth Bale, dać tam Messiego i ja jestem spełniony. Florenzi będzie miał lekkie zgranie. No, dobra. Ławka rezerwowych i zaczynamy, no. No dobrze, teraz niech te słabe polecą, żeby potem już leciało tylko dobre. Dobra. Menadżer. To myślę, że na koniec. <gasps> On może wlecieć za Garetha Bale'a. Rodrigo. Ja. Co? I patrz teraz. Możesz, nie, możesz go tam wstawić za Garetha Bale'a. Minus 2 zgrania, ale tą trójką z przodu. Ja, ale dobry draft, 89 jak na razie. No, tylko zgranko, wiadomo. Barnes. Druga Optimus Prime. No niestety nie wiem jaka. Bo czy może na razie daj go za tego, Sonaldo, tego trochę upośledzonego. Pereira, Ricardo Pereira. Dopiero 5 minut nagrywamy. O, plus 5 zgrania, no plus wszędzie się łączy, bo to ikona. Ajajaj, ciekawy wchodzi ten draft. Momo, Salah, Lukaku i Mahrez. Kogo wybierzesz?
Salaha.
No, Salah. Kilka ostatnich wyborów. Ale ja już wiem, że tu chodź! Uj, uj, uj. Uj. <clears throat> Wytniemy to. Nie no, żartuję. No, to nie był mój wybór, wiadomo, jeśli ktoś taki chciał. Puyol oczywiście na PO, też dobra karta. To tam był Optimus Prime Hadzi. Hadzi, no. Jeżeli oglądaliście PLKD, to to jest mega dobra karta. O, Inform Hazarda. A coś masz szczęście z tymi ikonami. Diaz.
Carrasco, Diaz. Nie, wiesz co chcesz. Wiesz co chcesz. Diaz. To jest chyba ten Carnival, czy jakąś tak? Ten event. Trochę średniawka to była. Marcelinho będzie miał linka z... Albo nie, wiesz co chcesz. Albo Joshua Kimmich. Wtedy byś mógł zamienić. O. I teraz możesz to zrobić w dobry sposób, bo możesz go też tutaj, za Florenziego. Zamienić tego ziomeczka z tym. O, ale Alabę z Ramosem, tak wiesz. Tak. O, i plus 15 zadania. A ja mam głowę, no. I 90. No ja wiem, że już robią niektórzy 94. Uj, ten Parejo albo Di Maria. Di Maria ma chyba 5 sztuczek, więc będzie super zmiennikiem. Polenta. Ciekawy, Azpilicueta. Kapitan Chelsea, Laporte. Na początku gry Laporte to był mój ulubiony środkowy obrońca. Uj, no właśnie, nie było srebrnego. Pele! Pele w drafcie, dobra, mamy tytuł. Mamy tytuł Pele w drafcie. To ja wezmę menadżera, taki ostatni draft. No, weźmy sobie menadżera z La Ligi, żeby Rodrigo i Toni Kroos byli jeszcze lepsi. To mój draft. Na razie teraz mogą się pożegnać Crawcik i Arek, bo resztę odcinka tego ja już sam dogram. No to pożegnajcie się.
Siema.
Pożegnajcie się.
Siema.
A my się widzimy za 2 sekundy. Siemaneczko, już widzimy się po przerwie. Krótkiej, dłuższej dla nas, dla was krótkiej. Jak widzicie, już nie nagrywaliśmy samego gameplayu, bo byłoby to nudne, ale no i tutaj już widzicie, mamy kilka paczuszek. Chyba za dwie za, nie, to jest za 25 tysięcy, to za 15, to nie wiem, ta za 45, ta za 35. Chcesz zacząć? Bo jeszcze jest ze mną czapek.
Mogę?
To chyba jest za 15 tysięcy paczuszka. Kurde, ikonek gdybyśmy trafili. Ajajaj, nie ma ekranu. Znaczy w ogóle nie ma flary nawet. O, Fabiański. A chcesz otworzyć następną paczkę? To dawaj. To jest, to nie wiem, chyba. Dobra. Mi nie mamy ekranu, to powiem. Teraz ja otworzę. Może u mnie będzie szczęście.
Dobra. Nie wiem, kto jeszcze otworzy najlepszy.
Może wszyscy.
Błagam. O, no. I nie mamy ekranów, co? Co? O, 1000 monet w paczce niewymiennej. Zawsze cieszy. To chyba jest za 45 tysięcy, więc już grubo. I nie mamy ekranów. To w ostatniej paczce musi być ikona. Musi być ikona w ostatniej. Przyda się. O, nie, nie ma. Dobra. Ostatnia paczka, mega paczka rzadkich kart. 3, 4. I nie ma ekranów nagle. Nie, ekrany. Ekrany, błagam, ekrany. Please. Nie! W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.